Cześć, witajcie. Jesteśmy po żniwach, prawie po żniwach, bo jeszcze kawałek rzepaku mi został do koszenia. A ja dalej w polu ze szpadlem. I po co teraz jestem ze szpadlem? A sprawdzam stan gleby po uprawie. Tak jak widzicie, tutaj jest takie ciasto. O, widać, że to się ładnie, o, palucha trzyma, ładnie się mieli. Wałeczkuje. O, wałeczek i można go zwijać w każdą stronę. A gleba? O, zobaczcie, oto ona się palucha trzyma. A gleba się, o, ładnie rozsypuje, ładnie się kruszy. To mnie właśnie cieszy. Koleżanki są i to jest ich dość sporo. O, tu widać jaki to jest materiał, tak jak mówię, no żółty ił. To nie jest jakiś piasek, tylko to jest ił. O. Widzicie, co to się dzieje? Ciężko mi to tak jedną ręką formować, ale no z piasku czegoś takiego nie ulepię. I tak jak mówię, tutaj ta gleba się ładnie rozpada. Dżdżownice są. Drugi rok w sumie płytkiej uprawy na tej działce. Po soi była pszenica po uprawie tylko na 15 cm i teraz jest zasiany rzepak. Również po uprawie na maksymalnie 15 cm. O, widać, to wszystko wstaje. Ładnie patrzę, co się dzieje. Patrzę, że są dżdżownice. Patrzę, jak ta ziemia się kruszy. Patrzę, ile jest kanałów po dżdżownicach. Jaka ta gleba ma strukturę. O, to jest troszkę, jest dużo dżdżownic. Dużo dżdżownic. Ziemia się w miarę sypie. Tu spodem o głębie jest już, mówię, szczery taki ił. I tutaj zresztą widać takie żółte przebarwienia, to właśnie te cząstki iłu, ale o, ile jest otworów po dżdżownicach. Tutaj tych małych akurat.
O, z wierzchu ziemia jest na tyle luźna, że jakby jakąś broną mulczową tu przeleciał, to by to ładnie rozdarł, wydarł. O, jak widać, to się wszystko wydziera. Rzepak taki korzeń miał. Jak widać, no, płytka uprawa, mimo to nie ma problemu, ale tutaj właśnie przed uprawą byłem ze szpilką i sprawdzałem stan zagęszczenia tej gleby. I teraz tak samo po uprawie, znaczy po uprawie, no po zebraniu uprawy, tu był rzepak, po raz kolejny sprawdzam stan tej gleby i zobaczcie, mimo że tu jest taki, o, kolejna dżdżownica, taki, no nie jest to lekka ziemia, ale ja tu palcami mogę w tej ziemi kopać dołek. O, zobaczcie, to nawet tutaj się ta ziemia się rozciera między palcami i wałeczkuje. Także nie tylko lekka ziemia, ale także również ciężka. I tak jak mówię, no chodzę, sprawdzam stan jej. O. No ale widać, jak to się ładnie, ładnie się rozsypuje. Dżdżownica ucieka. Właśnie ładnie. O, tu głębiej, tak jak mówiłem, jest już o, plastelina. Plastelina głębiej. Ale tak jak mówię, no gleba ładnie się rozsypuje i właśnie zanim w ogóle zaczynam uprawę kolejną, właśnie sprawdzam stan tej gleby, obserwuję, jaki wpływ miała uprawa ze wcześniejszych lat. Tak jak mówię, tutaj na tej działce bez głębokiej uprawy, a mimo to nie ma jakiegoś nadmiernego zagęszczenia. No i w trakcie wegetacji też chodziłem tutaj ze szpilką, sprawdzałem, jak to się ma. Jak to się tutaj ma. No, pełno dżdżownic, pełno korzeni. O, ładnie się to rozsypuje. Kolejna dżdżownica. Właśnie o coś się rozchodzi, żeby ta gleba miała taką fajną, luźną strukturę, żeby to nie był beton. Tu dżdżownica. No mówię, no jest dżdżownic kupę i o to się w sumie rozchodzi. No i zobaczcie, to się trzyma szpadla.
Gdzieś tu kop z tym. Może być. Oj, kolejna od razu dżdżownica. No właśnie. Tu kolejna. Kolejna. I tu właśnie te resztki z pszenicy, które zostały tutaj w tej właśnie powierzchniowej warstwie. Z tego, co ja u siebie widzę, to właśnie sprawiają, że ten wierzch jest taki w miarę pulchny. A chyba nie widać, żeby miał problem z jakąś zagęszczoną warstwą. O, kolejny też. O, kolejny. Tak jak mówię, no sprawdzam stan przed uprawą, po uprawie, w trakcie uprawy, aby widzieć, co się dzieje. Dobra, dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.